Jeżeli już oglądasz ten film, to zostaw łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem i oglądaj do końca, bo to, co się działo w tym filmie, było naprawdę dziwne. Co to jest za pokój? Gdzie ja jestem? Ej, chłopaki, halo, gdzie my jesteśmy?
Jerry, to jest ten pokój śmierci, co kiedyś tu byliśmy.
Ej, właśnie, no przecież my tu byliśmy już kiedyś, fairout, gdzie ty jesteś? Jestem tu na ścianie. O, to ty tutaj jesteś.
Zobacz, tu jest Rusek.
Ej, Rusek, tu ej, co ty tu robisz?
No to ja.
Ej, tu ja jestem.
Jak ty? Co się z nami stanie?
Czemu mam taki ryjec?
O nie, to jest ta piramida, ja pamiętam, co to...
O nie, to jest piramida śmierci dla prosów pro.
Ja nie dam rady tego przejść.
Jerry pierwszy!
Nie, no...
Przejdziesz.
To jest piramida, której się nie da przejść.
O, no i koniec, zaczyna się znowu.
Da się przejść.
Ja nie wiem co... Dobra, ja wiem, że się da.
A pana mnie, pana mnie pro, pana mnie pro, pana mnie.
Czekaj, ja ci... No przecież ja nic nie uderzyłem, o co chodzi?
Jerry, ale ja jestem Dreamem w Minecrafcie, zobacz, patrz.
Nie, ja jestem... Ta, Dream w Minecrafcie, ja będę...
Patrz tu, Jerry, tu, zobacz na mnie, pa. O.
No przecież ja nic nie zahaczam, co jest nie tak z tym parkurem? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ale to jest easy, przechodzę.
No easy, no <laughs> widzę, no pokaż, pokaż jak przechodzisz, no. No dobra, szybko ci poszło.
Aaa!
No przecież co ja haczę, ja nic nie robię. Ostatni raz próbuję, jak mi się teraz nie uda, to...
Nie udało się znowu.
Dobra, poczekaj, tak. Uda mi się teraz, patrz!
Nie, Jerry, ile masz lat? Spadnij, spadnij, spadnij.
Cicho, cicho, uda się!
Nie, za blisko.
Nie, no byłem już na ostatnim bloczku, no czemu to jest takie trudne? Bez sensu jest to obby, no. Jestem mega blisko, dobra, uda mi się, uda mi się, chociaż...
Tak przegrasz. I tak przegrasz, Jerry.
Nie, no byłem już znowu tak blisko, nie przechodzę tego, nawet nie mamy już czasu, żeby to przejść, zostało nam 50 sekund, a to jest tak trudne.
Tak, przegrasz. No nie, Jeruś, nie poddawaj się, Jerusiu.
Czekaj, teraz mi się uda, teraz mi się... No i znowu skusiłem, nie, no nie dam rady tego przejść. Nie udało się nikomu tego przejść, no i co? Przecież to jest mega trudne.
No jakiś nubek wygrał właśnie.
Jaki nubek? Kto... Udało się komuś to przejść?
Ten... No ten gościu.
Nie, no ale jak? No i co teraz?
Znaczy ten proc.
Wybierze nam pewnie... No i teraz ten nubek wybierze sobie dwie osoby, które... Nie wiem, czy będziemy rywalizować.
Ten proc, on jest pro, zobacz na jego okularki.
To proszę, pewnie.
Mnie wybrał!
Jak ciebie?
O, fairout!
Nie Jerry'ego, tylko nie Jerry'ego, bo wtedy nie będzie, nie Jerry.
Kogoś innego, nie wiem.
Nie Jerry'ego, nie Jerry'ego. Jeden z nas odpadnie, że...
Nie. <laughs> Nie, dobra, fairout, ale jakoś damy radę.
Na kogo mam postawić?
No na mnie, ja to... A!
On się śmieje, ten nubek jeszcze.
Gdzie my jest?
Jerry, dobra, trzymam za słowo, Jerry.
Co?
Postawiłem nic.
O nie, muszę dać prezent Jerry'emu.
Czekaj, co to... Gdzie my jesteśmy? Czemu przede mną jest jakiś prezent? Co to jest za miejsce? Coś tam?
To jest, musimy dać sobie prezenty.
Prezenty?
Który lepszy prezent wygra, ten wygra.
3, 2, 1. Biorę ten prezent. Co ja mam z tym prezentem zrobić?
A, do końca trzeba donieść go.
Dobra, co?
Dobra, biorę, biorę, biorę.
Co? Aha, bo tu jest krew.
Szybko, szybko, szybko. O nie.
O nie. Dobra, jakoś dam radę. Czekaj.
Jest, mam obok, jestem już na końcu. Jest.
Nie, jak na końcu?
Jerry, spokojnie, ja ci tylko prankuję, nie daj się zmylić, spokojnie.
Ja też tak myślę, poczekaj, tu muszę go popchnąć. Ja dam radę to zrobić.
Jest, jestem już przy.
Nieprawda, nigdzie nie jesteś. Ej, Sajmon kłamie, nie?
Zobacz przy ścianie jego nick, Jerry, jego nick,
Tu nie ma już krwi w ogóle.
Nie, o nie, nie.
zobacz.
Ej, faktycznie on jest tak daleko jak ja.
Tu już nie ma krwi.
Pokaż to. Dobra, do przodu. Dam radę, dam radę, dam radę.
Jak ty mnie widzisz?
Jest, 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 jest.
Nie, cofnął mnie na tył.
Szybko, szybko.
Dobrze, Jerry, na spokojnie.
On nie ma szans ze mną, luzik.
Nie wiem, a nie możesz Jerry po prostu zamówić transport lotniczy?
Czekaj. No nie mogę, zobacz jak mało mi zostało już.
Dawaj, Jerry, na spokojnie, na spokojnie, jesteś dalej, spokojnie, spokojnie.
Okej, tutaj tak zrobimy. Wiem o tym, że jestem dalej, on nie ma szans.
Nie, cofnęło mi.
Jerry, nie tak szybko.
Tak, uda się, uda się.
<laughs> Jerry, ja nie chcę ginąć, proszę, Jerry.
Ale ktoś musi. Nie.
Jest, jestem na końcu, jestem na końcu.
Jak na końcu? Gdzie on?
Nie jest na końcu. Jerry, szybciej!
Gdzie? Jest, jest, jest prezent, prezent! No gdzie ja ten prezent mam dać?
Gdzie to?
Co to jest?
Jerry, ustaw go, ustaw go, widzisz, tam brakuje jednego.
Ustawię już tutaj. Co się stało?
Co?
Jest, wygrałem, udało mi się.
Nie!
No i po tobie, fairout, co tu się...
Nie, mamo, nie.
Co się z tobą stanie?
Mamo.
I wyjeżdżam, tylko się trochę odwróciłem, ale udało mi się wygrać.
Jerry, możesz się wrócić, spokojnie.
3, 2, 1 i jesteśmy teraz na jakimś kolejnym...
Życzę wam powotoksycznienia.
Ty nie żyjesz, czemu ty się w ogóle odzywasz Co? Czekaj, muszę Nie! O nie, nie udało mi się. Ej, to jest mega trudne.
O nie, Jerrymu się nie uda.
To mi się też nie udało.
Jerry, wiesz, że ten, kto mnie zabił, ten będzie dusza obok niego moja. Będę go nękać codziennie.
Ale ja cię nie zabiłem wcale, ty sam zginąłeś.
Dlatego, Jerry.
Gdzie ja jestem? Co to?
Do przodu, do przodu, Jerry.
Nie, muszę iść tutaj chyba, patrz, tutaj jest jakiś przycisk. Dam radę to wziąć.
Nie, nie klikaj tego przycisku.
No jak to? Jest zielony. Ej, to chyba muszę trzy tak zrobić? Uda mi się, ja to wygram. Dobra, jeden już mamy, teraz muszę ten kolejny tutaj wziąć. A w ogóle gdzie są wszyscy? Czemu jestem tutaj sam? Co ja sam zostałem? Sajmon, jesteś tam gdzieś? Mam drugi przycisk.
Jestem Jerry, galaretka jakaś.
Jaka galaretka? To jest kwas pod nami, już mam dwa przyciski.
Co? Co to jest?
A jak ktoś spadnie, to się skwasi.
Nie skwasi, ja już... Raz nie stój, dobra.
Jerry, jesteś pierwszy na razie.
Uda mi się, uda mi się, patrz. Będę... Nie, stop, spadłem, no dlaczego? Byłem tak blisko.
No.
Tak blisko byłem i spadłem, no znowu. Czemu to jest takie trudne? Nie udało mi się tego przejść.
No nie, Jerry, ja nie chcę umierać.
Kto wygrał? Komu... Nie, ktoś ma koronę. My tu odpadniemy zaraz pewnie, Sajmon, no.
Jerry, Jerry, poczekaj, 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 Jerry. Jak coś pamiętaj, masz moje zdjęcie na pamiątkę.
Co się stało, co? No, jakoś je wezmę, tylko jest trochę duże, wiesz?
Jerry, Jerry!
Co? Ty nie
Co?
Ja jestem tym fioletowym kotem teraz.
żyjesz! Nieprawda, ty nie jesteś żadnym...
Jestem, zobacz, teraz skaczę, zobacz. Pa.
On cię dał na śmierć. Nie, ty mu każesz to robić, bo ty jesteś duszą i se latasz tu gdzieś pewnie.
Skaczę. Nie, patrz, skaczę.
Nieprawda. O nie, i on teraz wybierze nam, to dalej będzie. On nie wybrał mnie. Nie, no i
Nie, <laughs> Jerry, lubiałem
I
znowu ja.
cię naprawdę.
wybierz dziewczynę Simona może.
Ja, nie, lepiej nie Sajmon, no przecież jak, to nie.
Dziewczynę Simona wybierz.
Już fairout, o to co jeszcze Sajmon, o nie, Sajmon wybrał ciebie. No to już po nas.
No to już po mnie.
Co to jest za miejsce? I tam jest jakaś żaba.
Tyryryryry.
Co to?
O co tu chodzi?
Ej, stop!
O nie, Jerry.
Co tu jest? Lawa jakaś nagle? Dobra, biegnę do tej żaby, ja chyba muszę ją zabrać. Czekaj, dam radę, dam radę, dam radę. Udało mi się idealnie. Co tam, Sajmon? Tyle jesteś troszeczkę.
Jerry, nie zrobisz tego.
Mam żabkę! 30 sekund muszę ją mieć. Nie muszę... Ty mi nic nie zabierzesz.
Nie, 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 nie.
Lepiej sobie pójdę trochę dalej.
Ale Jerry, a pokaż żabkę, pokaż Jerry żabkę.
No, na główce ją mam, no chodź, chodź. Czemu nie poszedłeś dalej, co?
No idę właśnie.
Kurde, dobra, muszę się uciekać, zostaw! Szybko, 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 dobra, daj! Jest, udało mi się. Do przodu 9 sekund, jeszcze tylko 8, 7. Nie, idź stąd, idź, idź! Zostaw mnie!
O, dawaj Jerry żabkę!
Nie, nie, spadłem! 3 sekundy by zabrakło i bym ją miał. Jest przede mną. Ej, zamroziło mnie. Zostaw mi to.
O, mam ją.
Nie, zabiorę ci tą żabę, zobaczysz. Chodź tu, Sajmon. Gdzie uciekasz?
Moja żabka!
Jeszcze, jeszcze nie, no i znowu spadłem.
Dobrze.
Przegram z nim, odpadnę teraz, no najgorzej. Sajmon, może chciałbyś dać mi tą żabkę? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dać ci, no, ty mógłbym ci...
Nie, stój!
O!
Jest, skinął! Skinął, gdzie jest ta żaba? Teraz przede mną, przede mną, szybko. Ja pierwszy skinął. Jak to szybko znika.
Tak, tak, żabka!
Stój! Był pierwszy! Zaraz mu to zabiorę, jakoś damy radę.
Nie, nie zabieraj mi tego, Jerry, nie wiem, dlaczego ty nienawidzisz mnie tak?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, Sajmon. Jest! Nie, nie idę do przodu, nie chcę ryzykować. Prawie! No chodź tu! Teraz nie mam.
Nie, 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 nie!
Po tobie, po tobie. O!
I 2, 1, jest!
Jest, jest!
Co?
Nie, no i ma pierwszy punkt.
Ej.
To jest moja, to jest moja, no zostaw mi to. Nie!
Nie!
Znów spadłem, najgorzej.
O, cześć, Jerry.
Co mnie gonisz cały czas?
Ryzykuję!
Tak!
Tak, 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 pierwszy!
Mamy ją, mam, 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 udało mi się!
Nie, dawaj to!
Szybko! Dobra, stop! Nie spadniesz, nie zabierzesz mi tej żabki.
Jak mam ci to zabrać?
Nie zabierzesz, nie ma takiej opcji, musiałbym spaść, a to jest niemożliwe, że spadnę. Ujo, ale mało brakowało, dobra, prawie teraz spadłem. No dawaj, dawaj, jeszcze idź do przodu.
Ty co tam robisz, nubku?
10 sekundek i mam żabkę. Idę od niego szybko. Jeden i punkcik dla mnie pierwszy.
Ej, tu mamy teraz 1-1. Ostatnia żaba to jest. O nie, nie spadłem!
O, nie!
Kurde, trudne to jest. Sajmon, czekaj, gdzie tam biegniesz? Poczekaj chwilę.
Jest moja żabka!
Jak twoja? No ja ją muszę zdobyć.
Tu, a pójdziemy sobie teraz tutaj.
Nie, nie pójdziesz tutaj. Daj to, dawaj to. Czemu nie mogę ci tego zabrać?
Czego?
Ty musisz do lawy wpaść. Co to ma być w ogóle?
Gdzie by... A dobra, tutaj sobie pójdę.
No nie. Oj, no daj to 2, 1.
No stoję przecież!
No i super, zdobył to. I jeszcze może będzie jakaś jedna, chociaż...
O nie!
Nie ma już więcej, dlaczego? Jest, jest, jeszcze mam szansę.
Nie, dawaj to!
Uda się, uda się, uda mi się. Nie, nie stój! No byłem tak blisko znowu.
O, żabkę mi zostawiłeś.
No nie, no i on teraz po to pójdzie, już nie mam czasu. Dam radę, dam radę, teraz uda mi się. Mam ją! Jest, ale nie, no nie zdążę, za mało czasu już.
To nie.
Mam to wszystko przez ciebie, zginę teraz. Co, tańczysz, cieszysz się, nie? Już 3 sekundy zostały, 2, 1. Co teraz? Jest, Sajmon odpadł, miałem żabkę, udało mi się.
Co?
Znaczy, nie, dlaczego Sajmon zginąłeś, no? Czemu jestem na jakiejś wielkiej płycie? No to jest chyba ostatnia jakaś konkurencja. Dobra, muszę się nad tym trzymać, żebym z tego nie spadł, ale mam tak długo na tym być. Nie, stop, prawie spadłem, dobra, mało brakowało, mało brakowało, ale jakoś się jeszcze na tym trzymam. Widzę, że kilka osób odpadło. Stój, stój, stój. Ledwo co, ej, naprawdę ledwo co, trudne, to jest mega trudne. fairout, Sajmon, jako duchy tam jesteście gdzieś?
Jerry, nienawidzę cię.
No, ale no, ktoś musiał odpaść. Kiedy indziej może udać się mnie pokonać, tylko ja jestem teraz na jakiejś płycie i próbuję z tego nie... Nie, stop! O, spadłem z tego i co teraz? No, znowu jesteśmy w tym miejscu. Znowu ten pros wygrał? O nie, to już chyba ostatni raz. Ja się nie nadaję, żeby tu być, jestem za słaby. Może teraz kogoś innego wybierze, może wreszcie ja nie będę rywalizować, tylko ktoś inny. O, wybrał jakiegoś Diaksonika, dobra, kogo teraz wybierze? Please, żebym to nie był ja, no co chwilę tylko mnie wybierają, ja nie mogę, ja nie dam rady. Nie, wybrał mnie, to już jest po mnie w tym momencie. Co to jest za miejsce? Czemu jesteśmy w jakimś cyrku? Wygram to chyba, znaczy chciałbym wygrać, co ja mam zrobić z tą kulką, o co tu chodzi?
Dobra. Nie masz szans.
Jak to nie?
Nic nie zdziałaś.
A, nie, stop! Czemu mi ta kulka nie, stój, stój, nie spadaj, czekaj!
No, pa. Nie ma.
Nie, przegrałem, dlaczego?
<laughs> Wiedziałem, że przegrasz.
No wiedziałem, że wreszcie nie dam rady i padłem teraz, co się ze mną stanie? Nie, a!